Jesteśmy już całkiem wysoko.
Ale spieprzony ten dach, masakra.
Wiecie, co za mózg wymyślił, żeby to kleić na silikon? No ja nie mogę. Hej, witam was, tutaj Dominik, dzisiaj ponownie w tym samym składzie.
Cześć, tutaj Darek. Trzeci raz już u Dominika na kanale.
Dokładnie, i Dominik. Ja tutaj jestem już, yy, nie wiem, w dwusetnym filmie, nieważne. Jesteśmy ponownie na kościele, ponieważ wydarzyła się, no, smutna sytuacja, to znaczy niestety tak wiało, że pościągało dachówki z kościoła. I jesteśmy tutaj po to, by wykonać skomplikowane zlecenie alpinistyczne. Taką wstępną inspekcję mamy już gotową. Myślałem, że to jest niższe. To znaczy nie myślałem, tak mi się wydawało. Zobaczymy. Zmieniamy ciuchy. Patrzcie, szanowni państwo, co tutaj się dzieje. O, daj to, to z tym silikonem. O, patrzcie.
Dobra, co, ściągamy to? Czy zwijamy to do, do środka, żebyśmy tu mieli miejsce?
No możemy.
Ściągamy sobie po, po kolei, wychodzimy do góry i...
O.
Skubany, ale łapy. Aż jak muszę wszystko za niego nosić.
Dokładnie. Szanowni Państwo, witamy Państwa w kolejnej części kościoła. Jesteśmy aktualnie nad nawą główną. Po lewej znajdują się piękne malowidła. Z przodu oczywiście mamy ołtarz i także zabytkowe konfesjonały. Więc następna część wycieczki. Wieża. Nie jest to wieża Babel. O Jezus. Nasz właz i nasz cel jest tutaj, a my autentycznie jesteśmy nad kościołem. Nie wiem, czy to będzie w ogóle widać. Najwyżej podjaśnimy. W sensie damy jaśniej, ale zobaczcie, jakie są ubytki. I tutaj, gdzie świta nam to światło, no to oczywiście mamy tutaj nasze, nasze dachówki, a właściwie tam nie ma dachówek. O, podciągnij.
Ale spieprzony ten dach, masakra.
No, jak mówię, dobrze, że przypięty. Trzeba go zdemontować całego. No, a ja, szanowni państwo, umilę wam czas. O co w ogóle chodzi? Zobaczcie, pęknięty wyłaz. I obawiałem się, że tutaj będą nity, tak jak tutaj, ale jak podciągniemy tą uszczelkę, o widzicie, to to sobie zdemontujemy i przerzucimy tak liny. I patrzcie, tam leżą nasze, nasze dachówki. Widzicie, że ta taśma też nie jest idealnie. O, jeszcze dzwoni. Idealnie. Jeszcze dwunasta, o nie! Bajkowe ujęcie, bajkowe ujęcie. Mamy to, ma...
To nie jest dołożone przy montażu. Pan Jezus już się zbliża, już puka do mych drzwi. I tak dalej. Oszczędzę wam tego. Czekamy na akówkę, demontujemy to. Patrzcie, co to jest. Ok, linki mamy zmontowane. Buźka poszedł jeszcze po sprzęt, no i powoli będziemy wychodzić. Zobaczymy, jak to nam wyszło. Przerzucone są one przez szczyt, zmontowane tam w tym wyłazie. No i zobaczcie, tutaj możemy sobie swobodnie już chodzić. Wiadomo, trzeba je odplątać i poprzeciągać, tak żeby one sobie wisiały tam swobodnie. Natomiast za sekundkę je naciągniemy, no i tu już będziemy mogli mm, zaczynać. Jezus, machałem się. Ciepło ogólnie dzisiaj, ale tutaj mega wieje. Żeby nie powiedzieć tego słowa na P, bo jesteśmy w kościele. Właściwie na kościele. No i co tam na górze, Buźka? Zobaczcie, szanowni państwo, witamy w filmie Ludzka Iguana, część trzecia. <laughs> No, a może, a możemy podwinąć?
Do góry?
No.
Może, może tych nie, bo one są
Sklejone.
trzeba być.
No, coś takiego i byśmy nawet tak dawali i po jednym.
No i tak, i se wiertamy i se kręcimy i...
Tylko by pasowało od dołu. Bo wiesz, jak my... No i jesteśmy już na kolejnym etapie. Cały czas mocujemy, co dwie na szachownicę, tak żebyśmy mieli pewność, że to nie spadnie. Nie do samego końca, tak żeby było kapkę luzu, żeby dało się ją spokojnie podnieść, a tak żeby nam nie spadła na dół, więc jedziemy sobie dalej. Coś to tak... O, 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 coś...
Następna opika, nie?
Tak. Piękności, panie Buźka, popatrz pan! Ty, tu coś chujowo. Słuchajcie, pniemy się na sam szczyt. Jak to mówią, jak idziesz na sam szczyt, nie narzekaj, że ci ciężko.
Ciekawe zdanie.
Paulo Coelho.
Dominik Maluje.
<laughs> Dominik maluje. <laughs>
Chciałem kiedyś spróbować.
No.
Spróbować. Czy, czy se dam radę? W takiej wieży się na linię spuścić.
No ale to wiesz, że jak się wiesz, będziesz chciał spuścić, to trzeba będzie ścianę myć. To już lepiej byłoby zjechać.
A linię weźmie. No. <laughs>
No to hop. Następny etap. Jesteśmy już całkiem wysoko. I cały czas montujemy to w taki sposób. Zobaczcie, żebyśmy mieli przynajmniej co dwie na szachownicę, żebyśmy to mieli przypięte. No i patrzcie, co za mózg wymyślił, żeby to kleić na silikon. No ja nie mogę. Ja też nie jestem jakimś wielkim fachowcem, wiecie, dekarzem, natomiast no bez przesady, no ja bym na to nie wpadł. Trzeba było przynieść, to byśmy tu wymienili.
A, bo ja myślałem, że mi dajesz całe to.
E, co ci dalej całe? Dawaj to! No nie myśli ten chłop, no nie myśli ten chłop. O, popatrzcie, popatrzcie, popatrzcie. Ludzka iguana, część siódma. Nie wygląda to najgorzej. Załataliśmy. Do kościoła już nie leje, ale jeszcze mamy jedno wyzwanie i to powiem szczerze, to było czasochłonne, tam to będzie łatwiejsze. Weszliśmy tutaj dosłownie na minutkę po to, żeby wymienić jedną dachówkę. No, nie mieliśmy już siły, chcieliśmy ją zrzucić jak najszybciej, żeby stamtąd schodzić i jak zwykle w tym momencie musiała napatoczyć się. Napatoczyć to jest fajne słowo, ponieważ patologiczna jednostka, to znaczy ojciec z dziećmi, z wózkiem, po to stoję na dole i tłumaczę takiej osobie, że nie wolno tutaj chodzić. To zamiast, żeby odszedł, to jest oczywiście dyskusja. A dlaczego? A po co? A na co? A miejsce publiczne? A kościół? A wszedłem? A trzeba było coś tam? A trzeba było tak? A trzeba było siak? Zszedłem specjalnie na dół, żeby bezpiecznie można było tą dachówkę zrzucić. Nie. Musi być dyskusja. I Buźka tam czeka na niego, aż on się tu wygada i stoi z tymi dziećmi. Dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się, cześć. Jeszcze się musiałem wkurzyć na koniec.